Czołem, czołem, z tej strony Saku i pokażę wam teraz, jak bardzo współdziała Amiibo z grą Mario Kart osiem, yy, którą się chwaliło Nintendo. Szczerze mówiąc, jestem teraz yy, trochę zawiedziony tym, co, co Amiibo oferują w tej grze, bo potencjał był naprawdę duży. Nie widzę problemu tak naprawdę, poza tym, że trzeba by to po prostu było wszystko zamodelować yy, w stworzeniu wszystkich postaci z Amiibo w Mario Kart osiem, nie? Nie stanowiłoby to jakiegoś specjalnego yy, gwałtu na, na w tym, yy, no, na, na klimacie gry, bo tutaj tak są wymieszane postaci, nie zaszkodziłoby nikomu. Ale niestety, jak widać na załączonym obrazku, to mój Amiibo odblokował strój Linka. And that's it. Nic więcej tutaj nie ma. Yy, mogę spróbować go przyłożyć jeszcze raz. Dokładnie. To jest wszystko, co robi Amiibo Linka w Mario Kart osiem. Odblokowuje nam jeden strój. I potem nie robi już absolutnie nic. Yy, jak taki strój wygląda? Yy, to może coś szybkiego. Time trial. Tutaj mamy opcję, żeby naszym Mii, czyli tutaj jest akurat mój Mii, w stroju odblokowanym przez Amiibo sobie pojeździć. No to niech będzie taki pojazd, co za różnica. Jakaś szybka runda. A, może być Mario Solo Race, Race Against Ghost. Dobra. Nie mogę tutaj za bardzo nic chyba stworzyć. Także jedziemy. No to sobie zobaczycie mniej więcej, jak się mój, mój Mii prezentuje w, w nowym stroju. I, i to będzie na tyle o tym, jeżeli chodzi o ten filmik, bo tutaj specjalnie nie ma już o czym mówić w kwestii, w kwestii Amiibo niestety. A. O, teraz zlamiłem. Strasznie zlamiłem. Duchu, poczekaj na mnie. Mario Karty właśnie dostały nie tak dawno temu D L C i tutaj na przykład właśnie chyba widzicie jeden z samochodów z tego D L C, a już na pewno lotnia z Triforce'em to jest element właśnie tego zestawu. No, powiem, że akurat D L C wyszło całkiem spoko. Postacie to tam najmniejszy ten, najmniejszy zysk, natomiast jeżeli chodzi o trasy, no to rzeczywiście się Goście z Nintendo postarali i ani nie odbiegają one poziomem trudności, ani klimatem od, od poprzednich. Jeździ się w nich, powiedziałbym nawet, że momentami fajniej niż tych starych. Więc D L C akurat uważam za nie najgorszy zakup. Mogło być yy, gorzej. Chociaż oczywiście e, wielu osobom się może nie podobać to, że Nintendo zeszło na tę złą drogę i, i daje D L C e, za pieniądze. No, w poprzedniej, <laughs> na poprzedniej konsoli trochę się nie dało, bo infrastruktura sieciowa Nintendo po prostu stała na tak żenującym poziomie, że, że po prostu nie wiadomo było, czy, czy się śmiać, czy płakać. Natomiast teraz no już jest trochę lepiej, chociaż nadal na trzy D S-ie gry się przypisują do konsoli, a nie do konta, co w ogóle jest jakieś porażające i masakryczne. No ale mimo wszystko tak jest. No chyba że się coś zmieniło ostatnio w update'ach, to przepraszam. Ale na początku tak było. Co mi akurat uratowało Phoenixa Wrighta, no ale to już jest dość, dość drobny szczegół. No, w każdym razie to by było na tyle, jeżeli chodzi o Amiibo. Jak widzieliście, odblokowuje mi strój i to jest absolutnie wszystko. Mój czas niestety nie był zadowalający, przegrałem o całe trzynaście sekund, więc nie ma się specjalnie czym chwalić, ale, ale mogę zaploadować mojego Ghosta, niech sobie ktoś yy, z nim pojeździ yy, i wszyscy będą zadowoleni, że wygrali, bo raczej nikt nie przegra. No sorry. Yy, Please use another. O co chodzi? A, tutaj, sorry. A, muszę napisać posta, albo narysować mrówkojada, albo cokolwiek innego. To narysuję smutną buźkę, bo przegrałem i jestem słaby. Okej. Wszyscy są zadowoleni i mogę wysłać. Super, czadowo. Niestety nie ma możliwości nagrywania tego, co się dzieje na ekranie yy, pada. Przynajmniej yy, nie ma takiej bezpośredniej możliwości, bo, bo podłączyć się do tego, do ekranu po kablach to, to się już tam komuś chyba udało. Okej. No i udało się nam zuploadować Ghosta. To by było wszystko, jeżeli chodzi o ten filmik. I zaraz pokażę wam, jak działa Amiibo w połączeniu ze, z grą Super Smash Brothers for Wii U, czyli tak naprawdę produktem docelowym figurek. A na razie się z wami żegnam, mówił dla was Saku i do usłyszenia.